Właściwie o wystawie można naprawdę dużo opowiadać, więc nie chciałbym tu wszystkich zbyt długo trzymać. Powiem, że ta wystawa, którą dzisiaj prezentujemy w galerii Patio, na zaproszenie dyrektora festiwalu i szefa tej galerii, pani Aurelii Mandziuk, jest w pewnym sensie drugą częścią dyptyku, którego nazwa jest Awake and Dream. Ta część dyptyku nazywa się Dokumentacja. Wystawa Obudźcie się, aby śnić, bo taki był jej polski tytuł, chociaż nie jest to jakby dosłowne tłumaczenie, to angielskie, miała miejsce w ubiegłym roku w Wenecji, w nowej siedzibie Fundacji Signum. W ubiegłym roku inaugurowaliśmy swoją działalność w Wenecji właśnie tą wystawą, prezentując pracę 33 artystów, przede wszystkim z kolekcji właśnie Signum, ale również artystów zaproszonych specjalnie do tej wystawy. Wystawa, generalnie rzecz biorąc, poświęcona była tematowi pragnienia i pożądania. Jednym z artystów, który brał udział w tej wystawie, był właśnie Michał Martychowiec, który w sekcji efemeryczne, zagubione, nieistniejące, bo wystawa miała 10 sekcji tematycznych, w obrębie których, prawda, pokazywani byli artyści. On w tej sekcji, o której powiedziałem, pokazał cykl prac Kierunek Czarodziejska Góra. Jednocześnie w lipcu ubiegłego roku, będąc na takim króciutkim pobycie studyjnym w Wenecji, wykonał dokumentację wystawy Awake and Dream. Ale to, co dzisiaj Państwo widzą, to nie jest dokumentacja, która jest tylko dokumentem tego, co wydarzyło się kilka miesięcy temu. Ta dokumentacja autorstwa Michała jest jego osobistą, artystyczną, bardzo indywidualną wizją tych kontekstów, które dla niego były istotne i dla niego były ważne. I pokazał to poprzez kilkadziesiąt fotografii i kilka prac wideo.
Festiwal oferuje taką różnorodność, prawda, Wiele wydarzeń, z których każde ma swoją indywidualność, swoją tożsamość, a mogą być zebrane pod jakimś jednym wspólnym tematem, takim właśnie jak ten Związek Sztuki i Dokumentacji. I myślę, że ta wystawa, ten projekt dokumentacji Awake and Dream bardzo dobrze spełnia te założenia naszego festiwalu. Właśnie z jednej strony mieliśmy do czynienia z instalacją, można powiedzieć, kolekcją, która przerodziła się w instalację w Palazzo Dona. Tam profesor Turowski potrafił to pięknie nas oprowadzić po tym pałacu, wytłumacząc jakby wszelkie zależności między dziełami sztuki, które były tam wewnątrz, na miejscu w Wenecji. A teraz te zależności możemy śledzić tutaj właśnie poprzez dokumentację tych fotografii. Także myślę, że bardzo dobry związek pomiędzy tymi oryginalnymi dziełami tutaj zachodzi, tymi, które możemy oglądać w Wenecji, mogliśmy oglądać w Wenecji, a dokumentacją, którą dzisiaj mamy.